Niestety, w Minecraft jeden dziewiętnaście nie uświadczymy już żadnych zmian. Aktualizacja ta chyli się ku wydaniu i ostatnio dostaliśmy prerelease do niej. W tym odcinku ją wam przedstawię. No więc zaczynamy. Drzewa namorzynowe rosną teraz trochę rzadziej. Endermany, szkielety, witherowe szkielety i pigliny od teraz spawnują się od poziomu światła zero do poziomu jedenaście. Pomoże to wpłynąć na większe pojawianie się tych mobów. Od teraz wibracje przesyłane, gdy używamy itemów, uruchomią się, kiedy zaczniesz używać dany item. Zmiana ta ma zastosowanie do łuków, kuszy, kozich rogów, tarczy i jedzenia. Są one ignorowane, jak inne wibracje, kiedy się skradamy. Itemy, które nie są kawałkami zbroi, przy włożeniu dają zwykły dźwięk ubierania. I to by było na tyle w tym odcinku. Niestety nie uświadczymy już żadnych nowości w jeden dziewiętnaście. Trzeba czekać na jeden dwadzieścia. Zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć.